No i jesteśmy po szóstym odcinku The Last of Us i na wstępie wam powiem, że to jest mój drugi ulubiony odcinek w tym sezonie, zaraz po trzecim. Póki co przynajmniej, bo jeszcze trzy odcinki przed nami i muszę wam przyznać, że jestem wielkim fanem tych takich spokojniejszych odcinków, w tym sensie, że nie dzieje się za dużo w kwestii samej akcji per se, jakby nawalania się ze sobą, tylko rozbudowują się relacje, rozwijają się emocje i jest to po prostu bardzo fajnie napisane. Tak dobrze oni piszą tego typu rzeczy, kiedy ludzie jakby ścierają się i coś w nich się zmienia, że jest to po prostu bardzo dobre do oglądania i mam nadzieję, że jeszcze przynajmniej z jeden tego typu odcinek dostaniemy. Akcja skacze z miejsca trzy miesiące do przodu i okazuje się, że Ellie i Joel trochę się pogubili, więc postanowili zapytać kogoś o drogę i trafili do domku, w którym mieszka wychillowana babcia i wychillowany dziadek. Pytają ich o drogę. Oczywiście Joel na początku jest, że tak powiem, nieufny, tam celuje z pistoletu, każe mu się rozbroić i tak dalej, ale realnie w tej scenie nie czuć żadnego zagrożenia, widać po prostu, że to są poczciwi ludzie, którzy totalnie na luzaku podchodzą do życia. Swoją drogą świetna scena, świetnie napisane dialogi, to takie przekomarzanie się trochę jakby z Joelem i te pytania jego, że y, powiedziałaś im prawdę? Yeah. A mi teraz mówisz prawdę? Yeah. <laughs> Zajebiste. Powiem szczerze, ja z chęcią obejrzałbym cały odcinek, yy, oglądając życie tej parki, po prostu. Jakby od momentu, jak wybuchła pandemia, to co oni tam właściwie robili. Bardzo interesujące moim zdaniem by to było. Dowiadują się od nich o czymś, co nazywa się Rzeka Śmierci, której nie warto przekraczać, bo widzieli po drugiej stronie trupy i zainfekowanych, jak i niezainfekowanych, co sugeruje, że prawdopodobnie jest tam jakaś ekipa, która morduje ludzi bez opamiętania. No ale jak się możemy w tym momencie domyśleć, Ellie i Joel właśnie w tym kierunku zmierzają. No i wychodzą z chatki, Ellie zabiera jednego królika i nagle Joel ma atak paniki. Swoją drogą naprawdę świetnie nakręcony atak paniki i mówię to, że tak powiem, z ręką na sercu, jako osoba, która miewała nierzadko ataki paniki. Świetnie zagrane, świetnie napisane. Prawdopodobnie po prostu po pierwsze wyobraził sobie, że Tommy nie żyje, a po drugie zaczął się coraz bardziej bać o Ellie, że ktoś tam idziemy w jakieś nieznane niebezpieczeństwo, przed którym ludzie nas, że tak powiem, próbują nas od tego odwieść. Więc pewnie z tego powodu jakby pojawiło mu się bardzo dużo niebezpiecznych myśli w jego głowie najzwyczajniej w świecie. I tu chciałbym pochylić się nad głównym bohaterem tego odcinka, czyli nad śniegiem. Bo y, jeśli nie wiecie, to wam mówię, że jestem ogromnym fanem zimy, śniegu. Mogę po prostu godzinami siedzieć, oglądać spadające płatki śniegu. Jest to dla mnie przepiękny widok, szczególnie nocą, jak w latarniach jakby widać jakby to, jak te pojedyncze śnieżynki sobie lecą. Yy, uwielbiam śniegi w filmach, uwielbiam śniegi w grach. Po prostu zazwyczaj jeśli etap w grze ma śniegi, to automatycznie ma plus jeden do zajebistości u mnie, zdecydowanie.
I to, w jakie tutaj oni pokazują te pejzaże, te widoki, to jest po prostu epickie, absolutnie epickie. Ja mógłbym chyba cały odcinek taki obejrzeć, że widzimy przepiękny po prostu zimowy krajobraz i gdzieś tam malutkie istotki, które sobie tak pomalutku drepczą, wskazując na to, że Ellie i Joel gdzieś tam pomalutku się, że tak powiem, przemieszczają. Jak już jesteśmy w Jackson, to jak ten śnieg pada po prostu. Ja już te, te sceny sobie już po kilkanaście razy oglądałem, jak ten śnieg po prostu sobie spada, szczególnie nocą, jak tam Ellie sobie już tam idzie i mamy te jakby te, te takie, Jezu, jak to się nazywa, te takie pasy ze światłami, no nie, te, te światełka, że tak powiem, i ten śnieg pada, no po prostu to jest piękne. O matko, ja po prostu jestem wzruszony, jak oni przepięknie to nakręcili. I tak, nie będę ukrywać, to jest jeden z powodów, dla których ten odcinek tak bardzo uwielbiam, ale nie jedyny, żeby było jasne. No i kiedy Ellie z Joelem sobie tak radośnie popierdalają po śniegu, to zza wzgórza wyskakuje armia koni z bandytami na siedzeniach, otaczają ich, każą rzucić broń, dla Ellie każą odejść i, wy, wy, wy tego, i wypuszczają psa, który ma wyczuć, czy są, czy nie są zarażeni, i powiedzieli, że jak pies coś wyczuje, to od razu walą w łeb i nie zadawają żadnych pytań. No i podchodzi pies do Joela, sprawdza, oczywiście nic nie wyczuł, no i idzie do Ellie. Tutaj pytanie, co się stanie? Dlatego, że mimo tego, że Ellie jakby jest odporna na to, co grzyb robi, to jednak ma tego grzyba w sobie, mimo wszystko. Szczególnie, że pamiętacie, w pierwszym odcinku, jak koleś sprawdzał jakby tą maszynką jakby specjalną, no to pokazało czerwone, czyli że jest zarażona. No ale na całe szczęście, pomimo takiego dosyć dużego napięcia w tej scenie, bo w sumie tak naprawdę co oni mieliby zrobić? Gdyby Joel jakkolwiek zareagował, od razu by go zabili. On był otoczony przez tam chyba sześciu czy siedmiu tego, jakby tego gości i gościówy. I nawet gdyby udało mu się jednego zastrzelić, no to reszta by go zabiła, więc tak naprawdę w tym momencie mógł tylko i wyłącznie modlić się o to, aby wszystko było dobrze. I na szczęście jest dobrze, Ellie zaczyna bawić się z psem. Tutaj w końcu, że tak powiem, narzekacze z The Last of Us dwa, że Ellie nie głaszcze piesków, to tutaj macie z nawiązką głaskanie pieska, <laughs> że tak powiem. No i, i ten, i Joel im mówi, że szuka brata. No i pyta się, jak masz na imię. On odpowiada Joel. No i już y, później w scenach wiemy, że osoba, która siedzi na koniu, to jest Maria, czyli, y, że tak powiem, żona, partnerka, chyba może partnerka bardziej pasuje. Partnerka Tomiego i y, ona usłyszawszy to, wiedziała tak naprawdę, o kogo chodzi, no i zabrali ich do Jackson. No i Jackson jest moim zdaniem wykonany absolutnie perfekcyjnie. Jestem zachwycony tym, jak to wygląda. Nie wiem do końca, co to jest, ale po prostu to wszystko jest tak plastyczne, tak kolorowe i taką głębię i duszę ma w sobie, że po prostu patrzenie na to sprawia mi masę, masę satysfakcji. I mógłbym ten moment, jak oni tam chodzą po Jackson i, i ona tam Maria opowiada o tym, co, gdzie i jak jest, to ja mogę to oglądać w kółko i w kółko i za każdym razem czerpać naprawdę bardzo dużo radości i dodatkowo odkrywać jakieś kolejne szczególiki. I w ogóle to miasteczko zostało wykonane praktycznie jeden do jednego jak z The Last of Us dwa, więc zakładam, że zobaczymy Jackson w serialu The Last of Us jeszcze dużo, dużo więcej, bo nie wierzę, że wybudowaliby taki set tylko po to, aby nakręcić tam, nie wiem, z jedną czwartą odcinka, że tak powiem. Mam nadzieję, że tak będzie, bo to wygląda naprawdę epicko. Szczególnie, że tam jeszcze też w tym Jackson pada śnieg, więc to w ogóle poziom epickiej zajebistości osiągnął zenit. Szczególnie nocą, właśnie te lampy i tak dalej, o czym już wspomniałem. O matko, no po prostu dla mnie to jest spełnienie marzeń. Spełnienie marzeń po prostu tego, jak można zrobić zajebisty i satysfakcjonujący w oglądaniu set. I mam nadzieję, że jeszcze takie widoki nas czekają, a jak sobie oglądałem trailer następnego odcinka, to czeka nas zdecydowanie i, i kolejne epickie widoki. Następnie trafiamy na stołówkę, gdzie Ellie i Joel zostają poczęstowani dobrym obiadkiem i wsuwają bardzo szybko, mówiąc, że dawno nie jedli normalnego obiadu. Ellie to w ogóle wspomina, że ona nigdy nie jadła normalnego obiadu. Joel się dowiaduje, że Tommy i Maria są razem ze sobą, co widać, że jakby wywołuje w nim jakąś taką negatywną reakcję, z czego eskalację zobaczymy później w scenie w barze, ale pewien szczegół, w pewnym momencie widzimy, jak dziewczyna stoi przy filarze i gapi się na Ellie po prostu i Ellie ją jakby tam tego wygania i jestem bardziej niż przekonany, że to będzie Dina w drugim sezonie The Last of Us. Po prostu każdy, kto grał w The Last of Us dwa, od razu na pewno tak pomyślał i wręcz będę zaskoczony, jeśli tak nie będzie, że to nie jest jakiś foreshadowing tego, kto zagra Dinę w drugim sezonie, ale zobaczymy oczywiście, jak to będzie wyglądać, ale gdyby to tak było, to bardzo fajnie takie zakomunikowanie tego, jakby takie puszczenie oczka do fanów jednej i drugiej gry. No i trafiamy do tego baru, gdzie widać ewidentnie, że przez Joela przemawia trochę taka, raz, że trochę zawiedziony jest na swojego brata, bo przestał się do niego odzywać, co było kwestią i decyzją Marii, a po drugie, że czuć w nim taką trochę, mi się wydaje, zazdrość, w tym znaczeniu, że udało się, jego, że jego brat oderwał się od Joela i ułożył sobie życie. A Joel prawdopodobnie przez większość czasu myślał, że o, Tommy sobie bez niego nie poradzi, Tommy, Tommy sobie bez niego nie poradzi. Zresztą dlaczego Joel pojechał do Jackson? Bo martwił się, że, że z Tommym coś się stało. A tu się okazuje, że on sobie spokojnie żyje, że będzie, będzie ojcem właśnie, że ma partnerkę i mu się wszystko dobrze układa i po prostu cały światopogląd Joela związany z jego bratem, mam wrażenie, że wywrócił się do góry nogami. I się tam trochę kłócą, że tak powiem, ale Tommy szybko temperuje Joela, mówiąc mu, że to, że życie zatrzymało się dla ciebie, to nie znaczy, że zatrzymało się dla mnie.
I to są naprawdę bardzo mocne słowa, które widać, że w Joela mocno uderzyły i wzięły go na pewne przemyślenia. Następnie Joel wychodzi na zewnątrz i znowu ma atak paniki, co jest wynikiem tego, że widzi dziewczynę, która ma bardzo podobne włosy. W sumie to dokładnie takie same włosy jak jego córka Sara, co widzieliśmy jeszcze w pierwszym odcinku, i widzi ją, znaczy tą dziewczynę, która wydaje mu się, że jest jego córką, widzi, że, ma, że jest dziecko i on sobie wyobraził w tym momencie prawdopodobnie w głowie, że gdyby jego córka przeżyła, to prawdopodobnie o teraz mogliby być razem w takim miejscu, byłby dziadkiem i tak dalej, i tak dalej. Ale na całe szczęście atak jest dosyć krótki i za chwilę zbiera się do kupy. I co ja miałem powiedzieć? Dalej trafiamy do Eli i Marii, która daje jej kurtkę, która proponuje, że, że podetnie jej włosy, no i tam sobie tnie te włosy, one sobie rozmawiają, widać, że Eli jest bardzo bojowo nastawiona, co wydaje mi się, że wynika, że w tym momencie poczuła to takie uczucie, że Joel w końcu ją zostawi. No nie? Jak zobaczyła tego brata, zobaczyła to miejsce i tak dalej, to pewnie sobie o wiele mocniej wyobraziła w głowie niż do tej pory, że Joel ją kiedyś zostawi i ona się po prostu w pewnym sensie buntuje przeciwko temu, dlatego jest taka trochę nieprzyjemna, taka trochę opryskliwa, taka trochę atakująca, tam rzuca tym tekstem, że Tommy też zabijał, no nie? A ten, a ona mówi, ale on podążał za Joelem, no nie? I tak dalej, i tak dalej. Trochę wydaje mi się, że Ellie tak trochę niesprawiedliwie tą Marię potraktowała, ale właśnie wydaje mi się, że to z tego powodu wynika. No i przy okazji Ellie po raz pierwszy dowiaduje się o tym, że Joel miał córkę, która zginęła i Ellie tam wtedy mówi takie hasło, że to wiele wyjaśnia i nagle tak jakby pewnie zrozumiała, dlaczego Joel jakby, nie wiem, tak stara się uchronić i tak dalej, i tak dalej, że tak jakby zrozumiała, że ten instynkt tacierzyński gdzieś tam w nim siedzi i pewnie dlatego zachowuje się tak, jak się zachowuje w pewnych sytuacjach. Widzimy Joela, który próbuje naprawić sobie buta, ale Tommy go znajduje i daje mu nowe buty i tutaj mamy jedną z najlepszych scen w tym odcinku. Yy, nie wiem, czy moja ulubiona scena, czy to moja druga ulubiona scena w tym odcinku tak naprawdę, czyli moment, w którym Joel się rozkleja i zaczyna Tomiemu wszystko wykładać kawę na ławę, że Tess została ugryziona, że Ellie jest odporna, że widział, jak została ugryziona miesiące temu i nic się nie stało, że on, że tego, że on ma sny jakby, których nie pamięta, ale wie, że w tych snach jakby dzieje się to, że on znowu zawiódł i zawiódł i zawiódł i zawiódł i zawiódł. Już nie chce znowu zawieść kogokolwiek i tak bardzo się zżył z tą dziewczynką, plus do tego dochodzi ta trauma P T S D związana ze stratą i zaniedbaniami, nazwijmy to, że on nie jest w stanie więcej tego robić, że tak naprawdę on nie chce opuszczać Ellie, ale też jednocześnie boi się, że nie jest w stanie zapewnić jej bezpieczeństwa. I to jest mega mocna scena, mega wzruszająca, chwytająca za jaja i gardło, że tak powiem. Bardzo mi się podobała. Wykonanie Pedro Pascala jest po prostu perfekcyjne. To jest po prostu ten y, poziom aktorstwa, który lubię oglądać na ekranie. No i Tommy ostatecznie, że tak powiem, słysząc tą historię swojego brata, który się przed nim otworzył tak mocno, że aż się popłakał. Postanowił, że dobra, weźmie Ellie i, że tak powiem, zaprowadzi ją do, jakby do tego Uniwersytetu Colorado. W trakcie tej rozmowy widzimy, jak Ellie sobie chodzi po ulicy i najprawdopodobniej szuka Joela, no i mogliśmy się domyśleć, że najpewniej podsłucha tę rozmowę między Tommym i Joelem, no i faktycznie okazuje się, że tak było. Joel wpada do jej, tego, do jej pokoju, ona siedzi, czyta pamiętnik, no i zaczyna się, że tak powiem, scena, która została przełożona jeden do jednego, tak jak to wyglądało w grze. I powiem wam szczerze, że ta scena w grze jest moją ulubioną sceną w całym pierwszym The Last of Us. Zdecydowanie i bezkonkurencyjnie. Zajebiście napisana, zajebiście zrealizowana i to, co oni zrobili w serialu, jest perfekcyjne. Po prostu, no nie dało się lepiej tego zrobić. Tak naprawdę to, jak, jak Pedro Pascal mówi you don't know what loss is, jest zajebiste. Jak ta Bella Ramsey wychodzi po prostu z taką ogromną pretensją do Joela, że everybody fucking except for you, to jest piękne, po prostu chwyta za serce i autentycznie po prostu ciary na plecach mam za każdym razem, jak widzę tę scenę i jestem aż zaskoczony, że ta scena naprawdę bardziej mi się podoba niż w grze. Autentycznie, po prostu wersja z aktorami jakoś o wiele mocniej mi chwyta za serce i jestem mega z tego powodu zadowolony, bo wydawało mi się, że tego typu mocna scena nie zostanie aż tak dobrze przełożona w serialu, a jednak jest nawet jeszcze lepsza moim zdaniem i to jest naprawdę wspaniałe uczucie, kiedy człowiek ma zasadniczo duże oczekiwania, a dostaje i tak coś jeszcze lepszego niż się spodziewał. No po prostu napiszcie koniecznie w komentarzach, kiedy ostatnim razem sami mieliście tego typu uczucie. Joel wraca do siebie i przypomina sobie, jak wieszał choinkę razem ze swoją córką Sarą, gasi, gasi lampkę, a rano okazuje się, że jednak postanawia z nią pojechać, tylko tyle, że daje jej wybór, że zasługujesz na wybór, z kim chcesz jechać. Ellie od razu mu wpycha torbę i mi się wydaje generalnie, że to się bierze z tego, że Joel, mówiąc te słowa, że nie wiesz, czym jest strata, że nie jestem twoim ojcem i tak dalej, i tak dalej, to on tak naprawdę nie do końca miał to na myśli, tylko on bardziej chciał, po pierwsze, sam siebie przekonać, że to jest dobra decyzja, bo on absolutnie nie chce opuszczać Ellie tak naprawdę, bo cały czas by się o nią najprawdopodobniej zamartwiał, co się z nią dzieje. A po drugie, po to, że by zniechęcić do siebie Ellie. Po prostu, może w ten sposób chciał uzyskać taki efekt, że o, że będzie taki opryskliwym chujem i ona po prostu się do niego zniechęci. No, co akurat nie przyniosło skutku, bo właśnie rano on jednak postanawia tam przyjść, udawać, że niby wybór czy czego, ale ona wybiera oczywiście Joela i jadą sobie w siną dal w przepięknym ujęciu, rodem wyciągnięte z Red Dead Redemption dwa. Piękne po prostu. Piękne. Od tego momentu Ellie i Joel zmienili się w pełnoprawną rodzinę, w córkę i ojca. Uczy ją strzelać z karabinu, co jest o tyle urocze, że do tej pory cały czas nie pozwalał jej strzelać z karabinu i tak dalej, ale w końcu postanowił nauczyć i widać, że sprawia mu to bardzo dużo frajdy, widać te uśmiechy po prostu i taką pozytywną energię wiszącą w powietrzu. Ellie w pewnym momencie mówi mu, żeby, żeby sam strzelił, bo ona nie może trafić, po czym on trafia i widać, że jest mega dumny, a ona tylko stoi i mówi: ty chuju. <laughs> Zarąbiste, mega fajna scena, bardzo mi się podobała.
I trafiają w końcu do tego Colorado. Okazuje się, że cały uniwersytet jest y, opustoszały, tylko znajdują małpy, które sobie gdzieś tam biegają. Y, Wchodzą do budynku, tam też nic nie mogą znaleźć. Widać po prostu, że ludzie ewidentnie stamtąd się ewakuowali. Znaleźli na górze mapę, gdzie wywnioskowali, gdzie najprawdopodobniej świetliki się przeniosły. I wszystko byłoby dobrze, gdyby nie czterech bandytów, którzy postanowili przyjść akurat w te rejony i jeden z nich rzuca się na Joela, próbując walnąć mu z baseballem w mordę, ale na szczęście Joel się uchyla i ten koleś rozwala swój kij o drzewo, ale niestety, znaczy Joel jeszcze go łapie, dusi i łamie mu kark, po czym okazuje się, że ma ten jakby końcówkę tego kija, który jeszcze został mu w ręku, ma wbity, on sobie to wyciąga, zaczyna mocno krwawić, wsiadają na konia, uciekają i w końcu udaje im się uciec, ale Joel niestety przez to, że się dość mocno wykrwawił i osłabił, traci przytomność, spada z konia, Ellie zaczyna rozpaczać nad jego ciałem, to jest bardzo przejmujące i kończy się tym kawałkiem, to wszystko kawałkiem Never Let Me Down Again, który swoją drogą został wykonany przez córkę Craiga Mazina, który jest reżyserem, jednym z reżyserów tego serialu, znaczy scenarzystą, scenarzystą i twórcą tego serialu. No i to by było na tyle ode mnie, jeśli chodzi o szósty odcinek, absolutnie genialny, mój drugi ulubiony odcinek zaraz po trzecim. Mam nadzieję, że jeszcze z jeden przynajmniej taki dostanę, który będę mógł powiedzieć, że jest tak w top trzy, że jeszcze jeden odcinek będzie taki, który walnie mnie w mordę i rozłoży na łopatki, a już słyszałem pewne pogłoski, że siódmy odcinek będzie mega masakrycznie dobry, a widząc zwiastun siódmego odcinka widzę, że jest na to potencjał, więc mam nadzieję, że to będzie srogie jebnięcie prosto w mordę. A tymczasem życzę wam miłego dnia lub wieczora, w zależności kiedy to oglądacie. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, jak ten odcinek wam się podobał i w ogóle jak wam się podoba The Last of Us jako serial i też jako gra też w sumie możecie napisać. Ja wam powiem szczerze, że jestem absolutnie zadowolony ze zmian w stosunku do gry, które zostają tutaj dokonane. Powiem szczerze, że Pedro Pascal i Bella Ramsey są dla mnie lepszymi Joelem i Ellie niż z gry. Przy czym nie to, że z gry nagle uważam, że są słabymi postaciami, tylko ci w serialu mają o wiele, o wiele więcej głębi w sobie i są po prostu ciekawsze, bardziej rozbudowane. No i po prostu jestem mega zadowolony z tego, jak ten serial się póki co udaje i raczej nie przewiduję, żeby już cokolwiek miałoby się wywalić na głupi ryj. No chyba że końcówka, ale zobaczymy, jak twórcy sobie poradzą i trzymam kciuki, że poradzą sobie naprawdę bardzo, bardzo dobrze. No, no to zachęcam do zostawienia łapki w górę, zachęcam do subskrypcji kanału na YouTubie, do pofollowowania na Twitchu i zapraszam również na mojego Discorda, do którego link znajdziecie w opisie. A jeśli macie ochotę wesprzeć kanał, to znajdziecie również link do mojego Tipply. Trzymajcie się, dbajcie o siebie i mam nadzieję, że widzimy się następnym razem. Hejka!